Zofia Nałkowska, Lodowe pola. Jeśli lubisz takie treści, koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Rozdział dziewiętnasty. Tym razem wreszcie tylko Rosławski, Obojański i ja. Przez cały wieczór siedzę w kącie, mówię niewiele i drżę z trwogi przed tą wyroczną chwilą. A do tego rudego, wysokiego pana w binoklach czuję wprost nienawiść. Rosławski gra Wagnera. Twardo, bezdusznie jak automat. Muzyką swą wprost kaleczy mi nerwy, cine każdym tonem bije w samo serce. A Obojański jest zachwycony, kręci się na palcach po pokoju, skrzypiąc z lekka posadzką, wybiera z etażerki nuty dla Rosławskiego i układa je w stos na pianinie. Od czasu do czasu, spoglądając ku mnie, szepce prawie głośno, prawda, jakie to ładne! Na koniec przynosi mi wielką jakąś encyklopedię niemiecką, rozkłada i pokazuje do czytania artykuł pod Wagner. Chce mi się rozpłakać ze zdenerwowania. Przechylam głowę na oparcie sofy i patrzę w sufit, by móc łatwiej połykać łzy. Marzę. Rycerze jacyś, w zbroję zakuci, jadą na białych koniach przez cudny, odwieczny las. Niebotyczne dęby o czarnej korze i granatowych liściach, muskularne, poskręcane krają korzeniami ziemię. Spośród malachitu mchów wyrastają seledynowe koronki paproci. Między drzewami tańczą wesołe rusałki i śmiech dzwoniący sypią wkoło siebie jak perły. A w dali, po zaklętem, czarnem jeziorze płynie cicho łabędź zamyślony, w jasny, prześwietlony dziwną, zimną jasnością zmierzch. I nagle upadł grom, czerwony grom, zapadł się pod ziemię las dębów i jezioro. A przecież burze zdarzają się w upalne dni letnie. Nie, nie? Tamto był sen. Widzę teraz, pod zimnem, szklanem niebem znów wyciągają się wstężały z mrozu bezkres moje lodowe pola. Ogarnia mię straszna, dławiąca trwoga w nieskończoności lodów pod namiotem chłodnego, zielonego światła. Bo to jest królestwo mojej duszy. W dali, na tle stygnącej zorzy, stoi wielki posąg bazaltowy. Nie boi się ani pustki bezkresnej, ani chłodnego światła zórz polarnych, ani srebrnych oczów czasu. Spokojny i nieulękniony, to Rosławski. Idę do niego, kopiąc się przez zaspy śnieżne i padam na twarz u stóp jego. I błagam, zakryj mi oczy przed bezmiarem i pustką, osłoń mię przed tem mrożącym tchnieniem śmierci, daj mi pozostać w państwie duszy i żyć. Bo dzisiaj już ja strasznie słaba jestem, bo dzisiaj już boję się tych pól lodowych. A on mówi, pierwej tu na śniegu załóż wkoło mnie ogród zwrotnikowy, pierwej zakwitnij w nim sama różą purpurową i płomienną. Panie, róże kwitnąć nie mogą bez słońca. I znowu grom, jego nie ma. Zostałam sama wśród moich pól lodowych i nie umarłam. Leżę spętana okowami z lodu, a pod namiotem nieba w zielonawem świetle zorzy połyskują srebrne skrzydła mojej duszy. Nie chciała dzielić ze mną żarów lata i teraz nie chcę, bym dzieliła jej królestwo.
Na piersi mojej leży wąż i z mej szyi toczonej pije ciepłą krew. Żegnamy Obojańskiego i we dwoje wychodzimy na ulicę. Mam panu coś do zakomunikowania, właściwie chcę zadać panu jedno pytanie. Służę pani. Z chwilą, kiedy zaczynam mówić, nie czuję już trwogi. Wstępuje we mnie ogromny jakiś spokój. Przedtem jednak postawić muszę jeden warunek. Wymagam, by odpowiedź pańska zawierała się jedynie w słowie tak lub nie. Idzie mi o to, by nie słyszeć żadnych komentarzy. Czy dobrze? Z całą przyjemnością zgadzam się na warunek pani, mówi i uśmiecha się. Rzecz tak się przedstawia. Odkąd pana poznałam, uważam pana za jedynego człowieka, który mógłby dać mi szczęście. Niedawno oświadczył mi się człowiek zasługujący na sympatię mą i zaufanie. Sądzę, że w ostatecznym razie szczęście może zastąpić świadomość, iż jest się bardzo kochaną, i dlatego pozostawiłam sobie miesiąc czasu do namysłu. Decyzja zaś moja zależeć będzie od pańskiej odpowiedzi. Właściwie dodać muszę, że treść jej przewiduję z góry. Chodzi mi o to tylko, by zdobyć w tym względzie zupełną pewność, by kiedyś, później w życiu nie robić sobie wyrzutów, że sama ominęłam szczęście. Pauza. Czy mogę prosić panią o ściślejsze sformułowanie zapytania? Czy zechce się pan ożenić ze mną, czy nie? Nie. Znowu pauza. Nie. Jednakże, gdyby... Przypominam warunek. Milczenie. Przed bramą mego mieszkania spokojne, uprzejme pożegnanie. Nazajutrz z rana, idąc do biura, rzucam do skrzynki długą, pachnącą kopertę adresowaną do Janusza. Decyzja moja wypadła mimo wszystko przecząco. Jestem już spętana przez duszę i nie mogę opuścić moich lodowych pól.
Doceniasz? Subskrybuj.